Już od piętnastu lat materiały budowlane z logo YTONG pomagają Polakom wznosić domy marzeń. Charakterystyczny żółty kolor można spotkać na wielu polskich placach budowy. Badania potwierdzają, że YTONG jest najbardziej znaną wśród inwestorów indywidualnych marką budowlaną w Polsce. YTONG znalazł się również wśród marek stulecia. To wyróżnienie przyznawane wyjątkowym produktom i usługom, które zrewolucjonizowały gospodarkę. Dzięki innowacjom YTONG, niegdyś szary i nierówny blok z betonu komórkowego, zyskał na klasie, użyteczności i precyzji. Wprowadzony na rynek w ubiegłym roku YTONG Energo o współczynniku przenikania ciepła U równym zero przecinek dziewiętnaście pozwala na zastosowanie ściany jednowarstwowej nawet w budynku energooszczędnym. W połączeniu z Silką, swoją młodszą siostrą, YTONG tworzy unikalny system dwadzieścia centymetrów zapewniający ochronę termiczną i akustyczną domu. YTONG to produkt naturalny, to marka dbająca o środowisko. We wszystkich zakładach YTONG produkcja odbywa się bezodpadowo. Powstające w procesie produkcji stałe odpady po zmieleniu wykorzystywane są ponownie. Akcja Folia znika z budowy pomaga klientom YTONG recyklingować opakowania po produktach. Klienci YTONG mogą korzystać z wielu nowoczesnych form komunikacji. Xella jako pierwsza na rynku budowlanym w Polsce uruchomiła sklep internetowy. Dostępne są blogi i liczne materiały multimedialne, zarówno dla inwestora indywidualnego, jak i wykonawców. Poprzez edukację realizowaną również systemem szkoleń, finalny efekt? Dom z materiałów YTONG jest jeszcze wyższej jakości. W Polsce YTONG rozpoczął swą historię w Ostrołęce w województwie mazowieckim.
Nie było tak łatwo, dlatego że zima była wyjątkowo ostra. Zaczęliśmy w październiku i przyjęliśmy no, taki znamienny termin, kiedy już będziemy mogli powiedzieć, że mamy pierwszy produkt. I to była bardzo poważna data, bo to był pierwszego kwietnia. I pomimo tej srogiej zimy wszystko nam się udało. Już w drugim roku naszej produkcji zajęliśmy drugie miejsce na dwadzieścia dwa zakłady z całej Europy. Mógł ktoś uważać, że to jest taki przypadek Beniaminka, ale potem się okazało, że nie, bo trzy kolejne lata, dziewięćdziesiąt dziewięć, dwa tysiące, dwa tysiące jeden, Zajęliśmy pierwsze miejsce i stało się pierwszy raz w historii współzawodnictwa, że przechodni dotąd puchar trafił do nas na stałe i dzisiaj całkiem mu dobrze u nas.
Oprócz Ostrołęki YTONG produkowany jest też w trzech innych fabrykach. W Miliczu w województwie dolnośląskim, w Pile w Wielkopolskim oraz w Sieradzu w Łódzkim. Wysoką jakość polskich bloczków potwierdza zdobyte aż dziesięciokrotnie pierwsze miejsce w europejskim konkursie jakości YTONG. Przez piętnaście lat polskie fabryki wyprodukowały około pięć milionów metrów sześciennych bloczków. Taka ilość wystarczyłaby na wybudowanie osiemdziesięciu tysięcy domów jednorodzinnych. Oznacza to, że dziennie fabryki YTONG opuszcza materiał na dwadzieścia jeden domów. Bloczki YTONG posłużyły do budowy wielu domów jedno- i wielorodzinnych. Zastosowane zostały również we wznoszeniu znanych obiektów. Miłośnicy bajek znajdą je w Europejskim Centrum Bajki w Pacanowie. Kibice na Stadionie Legii Warszawa. Fani nauki w Centrum Nauki Kopernik w Warszawie. A zwolennicy odpoczynku nad morzem w Krzywym Domu w Sopocie. Z wyprodukowanych w dwudziestym pierwszym wieku bloczków YTONG we wszystkich polskich fabrykach, układając bloczki jeden na drugim, można utworzyć trasę pozwalającą na około dwuipółkrotne okrążenie obwodu Ziemi.
Będziemy nadal podążać drogą rozwoju naszej oferty systemowej w oparciu o energooszczędność i o szybkość wykonania budynków. Zwracam uwagę na te dwa aspekty, ponieważ są one istotne dla kosztów samej budowy i dla kosztów eksploatacji już gotowego budynku. Chcemy być bliżej klienta indywidualnego, stąd też nasz udział w programie Eksperta Budowy. Dzięki temu programowi klient zyska fachową, fachowe doradztwo techniczne i pomoc w budowie domu.